Teraz przejdziemy do afirmacji dla czakry sakralnej. Powtarzaj w myślach albo na głos za mną. Pozwalam sobie czerpać radość z życia. Pozwalam sobie czerpać radość z życia. Jestem kreatywną, twórczą istotą. Jestem kreatywną, twórczą istotą. Moje emocje płyną swobodnie i harmonijnie. Moje emocje płyną swobodnie i harmonijnie. Jestem otwarty na przyjemność i radość. Jestem otwarty na przyjemność i radość.